Jak wyrobić w sobie nawyk picia wody? Często poprzez natłok pracy rezygnujemy z regularnych posiłków oraz popijania wody. Jak wyrobić sobie zdrowy nawyk i dbać o swoje nawodnienie? Korzystaj z aplikacji do picia wody. Instaluj w telefonie darmową apkę, która będzie przypominać Ci o wodzie. Jeśli nie rozstajesz się ze swoim smartfonem, to świetna propozycja, która pomoże Ci dbać o zdrowie. Kup bidon lub butelkę i noś go ze sobą. Butelka, do której możesz wlewać wodę, kiedy jej zabraknie, będzie przypominać Ci o piciu, gdy tylko na nią spojrzysz. Połóż ją na swoim biurku i korzystaj z niej w ciągu pracy lub w domu. Wypijaj szklankę wody przed rytualnymi zajęciami. Masz ściśle określoną porę. Zanim zaczniesz jeść, wypij trochę wody. Zrób to samo, gdy tylko wstajesz z łóżka. A może zawsze po pracy sięgasz po filiżankę ulubionej kawy? Całkowicie zastąp ją wodą. Nie przepadasz ze smakiem wody, na to również mamy sposoby. Dodaj do wody cytrynę, miód, miętę lub inne produkty, które dodadzą wodzie smaku. Staraj się dodawać naturalne składniki samemu, zamiast kupować wody smakowe. Te mogą zawierać więcej cukru. Jeśli nie lubisz smaku ciepłej wody, wlej schłodzoną wodę do termosu. Utrzyma niską temperaturę płynu. Dzięki temu będziesz mieć orzeźwienie tuż pod ręką. Zwieńczaj ulubione napoje wodą. Nie musisz całkowicie rezygnować z soków czy napoi gazowanych, ale by oswoić się ze zwykłą wodą, możesz dodawać ją do ulubionych napojów. W szklankę wody wypij kilka łyków ulubionego napoju. To kolejny sposób na zamaskowanie nielubianego smaku. Dla osób, które bardziej angażują się w swoim zdrowie i chcą skutecznie nawodnić organizm, pamiętamy, że to ma być trzydzieści mililitrów codziennie na jeden kilogram masy ciała, możecie przeliczyć to na swoją wagę, które nie lubią, nie mogą, nie przyswajają wody. Jest trzydziestodniowy pack, nazywa się Hydramax. Ja będę prowadzić przez te trzydzieści dni Was konsultować, jak go stosować. Tam trzy produkty, które będą e, skutecznie nawadniać organizm, poprawią równowagę kwasowo-zasadową oraz tandem potasu i sodu, żeby e, komórki napełnili się wodą i wszystkie narządy od wewnątrz. Też zapraszam do dołączenia do bezpłatnego maratonu Nawodnij się za trzydzieści dni. O szczegóły proszę pytać w prywatnych wiadomościach.